Budzik dzwoni. Dobra, trzeba wstać. Zapowiada się fajny dzień. Co tu sobie zjeść? A wezmę sobie jajka. Wezmę sobie za 3 jajka. Wezmę sobie też śmietanę łaciatę 18. Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku sobie udekorujemy pokój na święta. Tak jak zrobiliśmy to rok czy 2 lata temu. Od tego filmu zaczyna się etap świąteczny, więc mamy grudzień, godzina 11:05. Wy ten film również widzicie w grudniu. Ja zabieram się za jedzenie śniadania i widzimy się za chwilę. Tak więc patrzcie teraz na to. Ja zrobię taki mały trik, że te ciuchy zamienią się w inne ciuchy. Tak więc widzimy się za chwilę.
Tak więc ja już jestem przebrany, jak widzicie, jestem zwarty i gotowy, żeby wyjść z domu. A po co wyjście z domu? No to przekonacie się, gdy wrócę. Więc widzimy się za chwilę. Tak więc jestem już, wróciłem z zakupów. Kupiłem sobie takie oto haczyki. Haczyki, żeby powiesić je na ścianie, tam na przykład u góry, za mną. No i tak naokoło pokoju, wiecie o co chodzi. Tak jak to było rok temu. Rok temu miałem inne całkiem haczyki. Tym razem mam również inne. Mam nadzieję, że się sprawdzą. Wydałem na nie 14 zł. Tak więc, czy to dużo? Nie wiem, ale sprawdźmy najpierw, czy w ogóle to będzie pasowało na ścianę, czy w ogóle łańcuch choinkowy będzie się trzymał. Tak więc widzimy się za chwilę, jak już będę na stojaku i będę montował te haczyki, a potem łańcuch naokoło mnie. Tak więc widzowie, ja sobie wchodzę na ścianę, tak jakby nie patrzeć. Biorę sobie jeden haczyk na początek. No i spróbujemy to nakleić. O, dobra. Klej się? Klej się. No i git. O to mi właśnie chodziło. Dobra, naklejamy jedną sztukę. Myślę, że tutaj. A co? O! Mam nadzieję, że to widać. Bierzemy drugi haczyk. Sobie wejdę teraz na łóżko. Pozwólcie mi. O! I teraz ogólnie mam 10 sztuk. Mam 10 haczyków. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. O! Dobra. Dwa haczyki mamy. A teraz spróbuję was ruszyć, żebyście widzieli mnie bardzo dobrze, bo o to właśnie chodzi. Dobra. Dwa haczyki mamy. Jeszcze 8. Takie coś.
Teraz przesuwamy się o jedną ścianę, o ścianę okienną. No i teraz sobie nakleimy dwie sztuki, a potem jeszcze tutaj, tutaj. No i będziemy wieszać łańcuch choinkowy. Zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że dobrze mnie widzicie. Tak więc, myślę, że nakleję sobie jedno tutaj. O, coś takiego. Teraz sobie przejdę na krzesło i sobie nakleję gdzieś tutaj, tak na równo to i to, żeby było równo. No i gdy to mamy, przechodzimy teraz na drugą stronę, czyli właśnie tutaj obok mnie. Wiem, że mnie teraz nie widzicie, chyba że widzicie z drugiej kamery, jeżeli ona pozwoli, żeby uczestniczyła w filmie. Jedną przykleiłem, jeszcze trzy sztuki. Dobra, więc teraz przechodzę do Was, tak żebyście widzieli mnie. Ogólnie nagrywam to z dwóch kamer, ale nie wiem, czy ta jedna kamera, czyli telefon, na to pozwoli, ale jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, no to będziecie widzieli z dwóch kamer. A teraz sobie przykleję drugą część. Tylko muszę pomyśleć gdzie. Gdzieś tutaj sobie wezmę tak. Bo to k***a nie pękło, bo to będzie koszmar, jak to pęknie. Tutaj. O! Wiem, widzicie to krzywo, ale przynajmniej jest to mocne. Jest to mocne i na pewno samo się nie odklei. No i trzecie to gdzieś jak jest ta lampa, to gdzieś tutaj. O, jest prosto. Powiedzcie mi w komentarzu, czy jest prosto. Bo to jest to ważne, ważne pytanie.
No i takim sposobem jeszcze jeden haczyk i będziemy wieszać. Dobra, ja sobie wchodzę kolejny raz. Mam nadzieję, że to się nie zerwie. Dobra, udało się. Póki co żyję, więc git. No i gdzieś tutaj. O! Kurde. Gdy to mamy, teraz sobie wejdę znowu kolejny raz na tą samą ścianę, gdzie zaczynaliśmy, i sobie powieszę tutaj lampki. Nie wiem, jak to nam wyjdzie, ale mam nadzieję, że spoko. Dobra. Teraz wejdę sobie na łóżko. No i oczywiście przesunę was tak, żebyście to widzieli. O, dobra. Teraz bierzemy to tutaj. Czy jest równo? Najwyżej będę później poza kamerą ustawiał od nowa. Ale na razie robię takie wstępne wieszanie łańcucha świątecznego. Łańcucha choinkowego. I gdy to mamy, mam nadzieję, że dobrze to widzicie. No, powiedzmy, że jest ok. Tak więc ja sobie teraz przejdę, ale najpierw pozwólcie, że was sobie wezmę. No i tak to ładnie wygląda. No i dobra, to teraz biorę łańcuch kolejny raz, już chyba z piąty raz. Muszę teraz się wrócić. Nie widzicie mnie. Muszę się wrócić, bo na haczyku nie został łańcuch, więc muszę się wrócić. Kurde, ale z tym jest zabawy naprawdę. Powiem wam.
O, tutaj. Teraz mam nadzieję, że będzie mnie widać. Coś takiego. Załóżmy, że jest git. Teraz tutaj. O, coś takiego. I ostatnia część. Tak więc znowu was przesuwam. No i wchodzimy i kończymy to. Kończymy tą zabawę, bo nie ma co się martwić na zapas. O, gotowe. Myślę, że jest git, więc dobra. Przydałby się jeszcze jeden haczyk, ale niestety takiego nie mam. Tak więc teraz, jak widzicie, będziemy sobie stroić małą choineczkę. Tak więc ja sobie wczoraj kupiłem takie lampki, które oczywiście działają ładnie. Kupiłem też parę dni temu 3 baterie i teraz spróbujemy to rozwiązać. Jeszcze nie wiem jak, więc za chwilę się widzimy. No i mam to rozwiązane, teraz to wieszam. Jak dobrze pamiętam, mam to 2-metrowe, więc starczy na minimum taką choinkę. Podoba wam się? Napiszcie w komentarzu. A teraz krótka przebitka właśnie tej oto choinki świecącej.
Co wy myśleliście, że to już jest koniec? A co ty? Co wy mówicie? Co wy powiadacie? To jeszcze nie koniec. Jeszcze będę chciał przystroić tą choinkę takimi bombkami. Czy mi się uda? Jak mi się uda? Zapraszam do oglądania. Gdy to już mam gotowe, no to teraz posprzątam parapet i udekoruję ten parapet innymi świeczkami, lampkami, bo kupiłem jeszcze inne, takie zapasowe lampki, prawie takie same jak te na łańcuszku. Więc zobaczmy, jak to wygląda. No i teraz mamy taki oto łańcuszek, który świeci inaczej. A skoro inaczej, no to teraz możemy się troszkę pobawić. Aż się plącze wszystko, naprawdę. Jedno dam tu, żeby to ładnie wyglądało. No i ja myślę, że to już jest koniec. Jeszcze zrobię wam kilka ujęć, kilka przebitek. A ja na ten moment żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. No i dajcie łapki w górę. Dajcie ich tak 20, 25. To będę bardzo zadowolony i będzie kolejny super film. Żegnam się z wami. Cześć.